Cześć, gdy przyjmujemy Słowo-Boże, gdy do nas tak naprawdę głęboko trafia, towarzyszą temu znaki, o których dzisiejsza Ewangelia mówi. Jednym z nich są języki. I tutaj myślę, że Słowo-Boże nie ma na myśli znajomości języków, chociaż pewnie jak wiesz, mówię w wielu językach i doceniam bogactwo tego, że za pomocą nich można więcej rozumieć tego świata, z ludzi, nawiązywać fantastyczne kontakty z innymi. Ale wydaje mi się, że o tych językach chodzi o coś jeszcze innego. Chodzi o tą zdolność do tego, żeby to słowo, które nas dotknęło, przemieniło, przekazać dalej, wykorzystując język, czyli sposób recepcji innych osób, czyli dostosować ten przekaz do potrzeb, do tego, co do języka w takim szerszym sensie, do obrazów, do wrażliwości innej osoby. I to może się odbyć różnymi kanałami, dotykiem, objęciem, obrazem. To nie jest do końca tak, jak myślę, że po prostu ja biorę Słowo-Boże i staram się parafrazować, opowiadać o nim. Wydaje mi się, że to jest coś jeszcze innego. Na to też oczywiście powinno być miejsce, ale żeby poruszyć serce, to wydaje mi się, że bardzo ważny jest ten ogień, który poruszył nasze serce, to co było u podstaw tego tekstu, w czym się manifestował duch tego tekstu, Duch Boży, żeby potrafić to wziąć do siebie, i za pomocą tego daru, który otrzymujemy, tych języków, nauczyć się o nim mówić językiem ludzi, którzy na to Ducha Bożego czekają. Tak to sobie myślę. Podziel się ze mną, jak ty to rozumiesz. Cześć.